Historia życia braci Adama i Krzysztofa Sikorskich to historia bardzo smutna. Mężczyźni są niepełnosprawni intelektualnie, walczą z nałogiem również niepełnosprawnego ojca alkoholika. Najgorsze jest jednak to, że czują, że nie mogą liczyć na niczyją pomoc. Borykają się z szeregiem problemów. Największym jest stan mieszkania przy ulicy 3 Maja, który zamieszkują. Ściany lokalu pokrywa pleśń, grzyb, w lokalu panuje także wilgoć. Co sprawia wam w tym mieszkaniu największy problem? Znaczy, co jest w najgorszych warunkach, co trzeba byłoby wyremontować?
Znaczy, no pokój tutaj, ojca pokój, ubikacja, kuchnia. No, te trzy rzeczy to. Ja tutaj mogę tam dodać. Żeby po prostu był wreszcie remont obiecany.
Czy ktoś panom obiecywał remont?
Obiecywał, ale z tego nic nie wyszło z remontu. Obiecują gruszki na wierzbie, ale nic nie wychodzi.
Zarząd Budynków i Lokali Komunalnych mówi, że to nie w ich gestii jest remont mieszkania i że to sami lokatorzy doprowadzili je do takiego stanu, na przykład poprzez nieodpowiednie wietrzenie. Szybkiej pomocy ze strony instytucji nie będzie także z innego powodu. Nie ma pieniędzy.
Mieszkanie jest zadłużone, mieszkanie jest zawilgocone, mają straszną wilgoć. W tej chwili jest tak, że nie mogą, że opieka społeczna powiedziała, już od dawna im mówiła, że będą mieli pomoc, że będą mieli mieszkanie wymalowane, wyremontowane. Był nawet ktoś razem z opiekunką, kto fotografował wszystko, ale skończyło się tylko na fotografowaniu. Później opieka społeczna powiedziała, że chłopaki mają poszukać sobie pracy. Oni tą pracę znaleźli.
Znaleźli, ale była to tylko praca tymczasowa.
To była umowa na czas określony, więc my jesteśmy zależni od kontrahentów. Jeżeli mamy zbyt na te towary, więc my przedłużamy tą umowę. Jeżeli nie ma zbytu, to po prostu umowa wygasa i dalej nie przedłużamy. Jesteśmy ściśle zależni od kontrahentów.
Spółdzielnia Pracy zapewnia, że Sikorscy pracowali wzorowo i jeśli będzie praca, oni na pewno otrzymają propozycję. Utrzymywać się jednak muszą z czegoś tu i teraz, a do ich drzwi puka komornik. Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie zapewnia, że mężczyznom pomagał tak bardzo, jak tylko mógł. Trudno jednak nie odnieść wrażenia, że to pomoc niewystarczająca.
Ci Państwo korzystali z pomocy Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Szczecinie. Pomoc udzielona tym panom polegała na zapewnieniu gorących posiłków, terapii w środowiskowym domu samopomocy, ale również w formie finansowej w postaci zasiłku specjalnego celowego, który został przeznaczony na pokrycie kosztów związanych z eksploatacją gazu przez tych panów w ich mieszkaniu.
Mężczyźni czują się pozostawieni sami sobie, bez pracy i z zadłużeniem. Innym problemem jest samotność. Narzekają na to, że ludzie nie chcą z nimi się przyjaźnić, unikają ich. Problemem jest także niepełnosprawny ojciec alkoholik.
No, opiekuje się ojciec nami, się opiekuje, ja nim się opiekuję, chodzę do sklepu i mi wysyła ojciec, to i chodzę, nie? Najgorszy to problem to alkohol jest problem, bo wysyła mnie po alkohol. Jak nie pójdę, to drze się nocami, dniami. Ludzie nie mogą przez niego spać już. No. Mówi tak jak jest. Jak wiedzą ludzie, jakie mamy problemy.
Pełny reportaż o dramatycznej sytuacji życiowej dwóch niepełnosprawnych intelektualnie mężczyzn wyemitowany zostanie w najbliższym odcinku programu Tylko Ważne Sprawy w środę o 19:30 i 23:30 w telewizji Pomerania.